Cześć, witajcie w Akademii trzynaście Arts. Na tym kanale będziemy opowiadać o produktach naszej marki oraz pokazywać Wam różne kursy. Dzisiaj czas na Color Glowy. Color Glowy to farbki akwarelowe z połyskiem, a autorką linii jest Marta Dębicka. Mieliśmy już wcześniej sześć kolorów tych farb w innych starszych opakowaniach. Teraz mamy nowe, ładne, kolorowe opakowania. Mamy również dziewięć nowych kolorów. Farbki są bardzo łatwe do użycia, wystarczy pomieszać je z wodą, ponieważ mają w sobie już coś w rodzaju kleju, mają w sobie nie tylko połysk, ale również pigment. W związku z tym, e, są bardzo, bardzo intensywne i bardzo wydajne. Jeden słoiczek starcza na bardzo długo. E, farbki, tak jak mówiłam, możemy połączyć z wodą, ale możemy też zrobić z niego, e, z tej farbki akwarelowej farbkę akrylową. Wystarczy pomieszać ją na przykład z Liquid Medium. Liquid Medium to jest takie ciekłe medium, e, akrylowe, coś w rodzaju żel medium w płynie. E, I po wymieszaniu farbką metaliczną możemy malować, e, albo tekturki, albo tak jak tutaj, na moim przykładzie, na przykład odciski z masy. Możecie też malować sobie inne powierzchnie. Tutaj widzicie starych sześć kolorów. Mówię starych, chociaż one są cały czas bardzo aktualne i bardzo ładne. Tutaj mamy cytrynę, bursztyn, taki ciemny róż, ruby i trzy inne kolory. A tu pokazuję Wam już nowe kolory. Pierwszy mieszamy z Liquid Medium, powstaje mi fantastyczna taka złoto, ciemnozłota, miedziana w zasadzie farbka i maluję sobie nią odcisk z masy. Ale proszek można też pomieszać z żel medium. Nasze żel medium jest bardzo gęste. Jak pomieszacie sobie proszek z żel medium, powstaje Wam coś w rodzaju pasty, ale to jest taka pasta nie kryjąca, tylko jest to przezroczysty, błyszczący żel. I po nałożeniu przez maskę możecie uzyskać świetny efekt błyszczącego, przezroczystego żelu i powstaje Wam bardzo wyraźny, bardzo ciekawy efekt trzy D. Pokazuję tutaj do końca nowe kolory i za chwilę przejdziemy dalej do kolejnych technik. Przygotowałam sobie wcześniej kilka prac. Tutaj jest praca, gdzie są przyklejone elementy i metalowe, i folie z nowej kolekcji Victoriana i odciski z masy. Wszystko, wszystkie te elementy są pomalowane czarnym gesso, tak samo jest tekturka na górze. I tutaj wykorzystujemy już technikę, którą Wam pokazywałam, czyli mieszamy sobie farbkę z ciekłym medium akrylowym I nie tylko można malować elementy, można też użyć właśnie tego na folii jako takie tło, błyszczące, akwarelowe tło. Jeżeli jest za gęste i nie, nie chce się do końca rozlewać, zawsze możemy je rozwodnić nieco i wtedy będzie się ładnie rozlewało, zrobi nam takie ładne zacieki i na folii zastygnie w takiej formie, będzie wyglądało to bardzo ciekawie jako takie właśnie akwarelowe, bałaganiarskie tło. Drugą techniką to jest woskowanie. Bardzo znana i bardzo lubiana obecnie technika. Wiele osób kupuje różne kolory, różnych marek, tych wosków mamy całe mnóstwo, a tak naprawdę wystarczy mieć jeden wosk. Ja tu używam wosku Renesansu, to jest wosk błyszczący. Chcę dlatego, żeby błyszczący, żeby ten nasz połysk został, nie, nie gdzieś tam nie zmatowił się. W związku z tym używam Transparent Glossy Wax z polskiej firmy Renesans. I mieszamy mniej więcej w proporcji pół na pół do takiej konsystencji, żeby był bardzo gęsty i suchy ten wosk. I wtedy, jak widzicie, łatwo czy pędzelkiem, czy palcem możemy sobie nałożyć, czy wetrzeć w powierzchnię. W tej chwili nam wszystkie ładnie elementy wychodzą. Tutaj ponaklejałam różne też elementy i metalowe, i odciski z masy. I na taką kompozycję łatwo nałożyć sobie wosk na czarne gesso. A trzeci mój tak, też to są elementy przyklejane, pomalowane czarnym gesso. I tutaj jeszcze kolejne techniki. Można sobie na sucho wetrzeć pędzelkiem suchym po prostu farbkę na czarne gesso i ona się przyklei, ponieważ gesso ma takie właściwości przyklejające, czy klejące można powiedzieć. Natomiast ten efekt jest taki delikatniejszy. Jak chcemy ten kolor bardziej pokazać, ożywić, to wystarczy, tak jak tutaj widzicie, dodałam odrobinę wody, ten kolor od razu zaczął inaczej reagować. Także ten proszek inaczej zareaguje nam z wodą, inaczej na czarną gesso. I ostatnia technika, też bardzo ciekawa, to jest technika, którą pokazała mi Marta Dębicka, właśnie autorka linii. To jest stemplowanie. Także ja używam tutaj tuszu Versatile. Są dwa rodzaje, oba są bardzo dobre, także polecam, są świetne do detali. To jest czarny tusz i ta technika najlepiej sprawdzi nam się na ciemnym tle, najbędzie, najlepiej będzie ją widać, ale też i na jasnym można jak najbardziej użyć. Także na ciemnym papierze odbijam sobie stempel i dopóki jeszcze tusz jest mokry, czyli zaraz po odbiciu stempelka, suchym pędzelkiem po prostu wcieram dwa kolorki, tu akurat użyłam Ruby i um, Tiger Eye. I zobaczcie, jak fajnie ten stempel odbity się świeci. Cały, cała odbitka jest błyszcząca a, i wielokolorowa. I na koniec pokazuję Wam już skończone moje projekty. Oczywiście nieco tutaj dodałam jeszcze innych kolorów, troszeczkę gdzieniegdzie dodałam białego gesso.
Także bardzo Wam dziękuję za ten filmik. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do zakupu i eksperymentowania z nowymi farbami Color Glow. Zapraszam do dzielenia się Waszymi pracami na naszej grupie na Facebooku trzynaście Arts Atelier. To zapraszam na naszego bloga i zapraszam do, na, na zakupy do sklepu. Dziękuję Wam za uwagę. Pa, pa, trzymajcie się do następnego razu.